I otrzymałem widzowie z tej strony Kebus. Co to jest? Co to jest? Specjalnie to sprawdziłem. Mówię, dobra, sprawdzę przed nagrywaniem, czy to na pewno jest real. No ale jest real, więc trochę sobie o tym pogadamy. I dodatkowo weszły przywieszki z powtórkami. No wiecie, te suweniry z powtórkami, więc też o tym pogadamy, bo trochę się dzieje. Ja sobie potwierdzę tego Zeusa, no jak już kupiłem, sprawdzę, jak to wygląda. Community Market, Purchase Confirmations Needed. Confirmation needed. Ok, confirm. Ok. Ciekawie, ciekawie się zapowiada, także zapraszam do oglądania. Zapraszam na stronę Sell Your Skins, bo tutaj swoje skiny możecie sprzedać. Dodatkowo z kodem Kebus odbieracie 5% bonusu do takiej transakcji, także serdecznie Wam polecam. Jeżeli szybko potrzebujecie sianka, no to jest to idealna strona do spieniężenia swoich skinów, także wpadajcie, link zostawiam Wam standardowo w opisie. No i kurczę, zaraz sobie pogadamy o tych potwierdzeniach, ale na samym początku te przywieszki, bo to jest temat ciekawy. I rzeczywiście, ja wczoraj oglądałem odcinek u bodajże Anomaliego, jak on otwierał miliony po prostu, no tam 1000 chyba tych suwenirów. I tych place'ów jest naprawdę od groma, tych klipów różnych, natomiast jest parę, które należy wyróżnić i one rzeczywiście, tak jak widać w cenie, są również propsowane przez innych. Tutaj macie na przykład <laughs> Apexa, który no, pokazuje fakera całej sali. <laughs> Jest to mocne. Tak to wygląda. No i to jest chyba najdroższa przywieszka z tego wszystkiego. To jest chyba najdroższa przywieszka, 130 zł, gdzie są buy ordery po 112, więc jeżeli udało wam się trafić coś takiego, odczepiajcie przywieszkę i ją sprzedawajcie, bo to jest mega mocne. No właśnie, jeżeli przywieszycie sobie taką przywieszkę, no to też klip automatycznie przechodzi do waszego skina. Tak, dla jasności, że to tak działa. No ja tam mam jakieś z tego naszego ala openingu z trzech suwenirów. Oczywiście Steam nie może współpracować dzisiaj ze mną. No nic, no musimy poczekać. Co jeszcze chciałbym dodać? Jest jeszcze na pewno place z Miraża, nie pamiętam, kto to był, ale tam chyba Ace jest zrobiony AWP-ą. To on na pewno zasługuje na wyróżnienie, bo też jest droższy. I jest jeszcze place Simpla, który się wywala na midzie i dwa razy nie trafia AWP-ą, to on też jest droższy. No ja tutaj mam na przykład Xerato Kobe. Okej, jest, okej. No sprawdzimy sobie, ile to chodzi, bo to jest na kałaszku. Więc to akurat spoko ten kałaszek, coś tam z koło z dwie dyszki, nie? Czy to jest to?
Ale nie, no to chyba. A nie, to jest to. Okej, czyli jest po prostu mało listingów, to się w ogóle nie sprzedaje. Ale za złoty 19. Okej, czym to się w ogóle różni to wszystko? Okej, bo to jest Kebus, okej, to jest Apex. Dobra, rozumiem. Rozumiem. Tutaj mamy. Okej, różne warianty są z tego, co widzę. Fajne, fajna, ciekawa rzecz. Ja tu gdzieś jeszcze miałem jedną zagrywkę. Maskar, no na jakimś właśnie shitowym skinie. A, tu chyba był prawie ace, bo to była pistolówka. No to zobaczymy sobie jeszcze to. No i co do tych potwierdzeń skinów. No znowu Steam nam utrudnia jakiekolwiek zakupy i sprzedaże. Natomiast chciałbym powiedzieć, że jest to dodatkowe zabezpieczenie, więc jeżeli chodzi o safety, wiecie, jak ktoś wam się wkrada na konto i chce pokupować milion skinów, no to już tego nie zrobi, więc pod tym względem jest to spoko. Ale tak ogólnie, no to jest kolejna rzecz, która gdzieś tam zajmuje czas. Jeżeli ktoś wykonuje dużo ruchów, no może być to problematyczne. No i co to na tyle. Dawajcie znaka, jak tam to wam się podoba. Trzymajcie się. Yo.